Dzisiaj na kanale Brudnego Brzmienia będziemy rozmawiać o dziwnych efektach. Ten odcinek jest specyficzny, ponieważ to nie będą dema tych efektów stricte. Chcę Ci tylko pokazać kilka efektów, z którymi mogłeś się nie spotkać wcześniej na swojej drodze gitarowej, muzycznej, however you name it. Więc mamy dzisiaj na tapecie Q-Trona od Electro-Harmonixa, dokładnie w wersji Plus. Jest to efekt, który możesz znać, jeżeli kiedykolwiek słuchałeś Johna Mayera, ale o tym później może, jeżeli nie zapomnę. Mamy dwa ring modulatory. Jeden to jest Fairfield Circuitry Ring Mod. Nie pamiętam dokładnie, jak się nazywał ten model, nie jest wybity na obudowie. I drugi to jest mój D I Y. Nie pamiętam, czego to jest kopia, ale to jest taki czysty ring modulator, to jest taki bardzo brudny, zresztą zaraz zobaczysz, bardzo specyficzny, bardzo przesterowany ring modulator. I na koniec mamy na deser kolejnego Electro-Harmonixa. Electro-Harmonix jest bardzo dobry w robieniu dziwnych efektów, czyli Attack Decay. I to jest efekt, który symuluje cofającą się taśmę. Dosłownie, zresztą zaraz też, again, zaraz zobaczysz. I tak jak powiedziałem na początku, nie będą to dema tych efektów per se, będzie to bardziej taka przegrywka i pokazanie soundów, które możesz tutaj okręcić i jakie możesz rzeczy ogarnąć na podstawie tych efektów. Oczywiście powiem, co tam możesz ukręcić i do czego dana gała służy, ale jeżeli chcesz zobaczyć jakiś dłuższy temat, w którym rozmawiamy bardziej dogłębnie na dany, na temat danego efektu, daj znać w komentarzu, bądź zapraszam do wyszukiwarki w Google. Jest bardzo dużo kanałów, niestety tylko zagranicznych w Polsce i było mi bardzo ciężko to znaleźć, które mówią o tych efektach, które mówią o bardziej specyficznych zastosowaniach tych efektów. Pierwszy na tapet wyląduje nam Electro-Harmonix. Jest to efekt, który ja kupiłem przez Johna Mayera. Ma jeden numer, w którym używa Q-Trona do robienia właśnie takiego kaczkowatego brzmienia. Q-Tron to jest w ogóle filtr obwiedni i to jest, możesz sobie o tym myśleć jako o automatycznej kaczce, czyli to, co normalnie robiłbyś pedałem w kaczce, to tutaj możesz robić za pomocą siły grania. I będziemy mieli dwie gitary do testów, sponsorowane przez Majesty, ale sponsorowane w taki sposób, że po prostu je kupiłem od Michała. Czyli pierwsze to jest Strat, którego już tutaj też widziałeś. Absolutnie fenomenalna gitara. To jakby, wiesz, no nie będę cię, nie będę cię okłamywał, te gitary Michał robi super. I drugie to jest moje Majesty numer jeden, które też już widziałeś, na przykład odsyłam cię do materiału o V H T, w którym jest bardzo dużo grane na tej gitarze. Jest to absolutny fenomen. Michał, jeżeli to będziesz oglądał, potrzebuję więcej gitar. Bierzemy sobie naszego Q-Trona. Q-Tron jest zasilany dość specyficznie, ponieważ on potrzebuje dwadzieścia cztery wolty i potrzebuje je z plusem w środku, dlatego jest taka bardzo fajna przepinka z Cioxa, której używam.
Czyli zbieramy sobie jeden, zbieramy sobie drugi. Mamy Q-Trona. Działa, działa, super. Podłączamy kabel, jeden. I teraz tak, co możesz zobaczyć na, na Q-Tronie, to jest to, że posiada pętlę efektów. I zaraz sobie tej pętli efektów użyjemy. Wykorzystamy sobie do tego Conquistadora od Way Huge, to jest taki bardzo fajny bramkowany fuzz. I wykorzystamy sobie do tego Super Octave od Bossa. I co ty tutaj możesz zrobić? Możesz wybrać tryb, w którym pracuje ten efekt. Możesz wybrać, jak szybko pracuje ten efekt, czy sweep idzie w górę, czy sweep idzie w dół, czy jest szero- bardzo szeroko y, zakres tego migania, <laughs> czy jest bardzo szeroki zakres, czy jest bardzo wąski, w którym momencie wyskakuje ten pik, jak dużo gainu i czy chcemy ten sygnał dopalić. W przypadku rigu, na czym gramy dzisiaj, wszystkie efekty będą szły w mojego Ampega V cztery B. I Ampega mam rozkręconego tak trochę na edge of breakup. Nie jest w pełni przesterowany, ale chciałem, żeby był taki, jakim gram na co dzień, czyli nie kręciłem, nie staram się tutaj robić aproksymatę do, do Johna Mayera czy, czy do jakiegoś innego wykonawcy. To jest ten sound, który ja mam bardzo często ukręcony na tym wzmacniaczu. Mówi ten wspaniały mem w internecie. I Q-Tron od razu odpalony dokładnie z tymi ustawieniami, które widzisz na kamerze. Słyszę, że ten sound jest ekstremalnie dziwny. Ukręćmy go trochę bardziej, żeby nie był taki bardzo kłaki, w sensie, żeby on nie sypał tak bardzo górą po uszach. Brzmi trochę jak efekt z Pokemonów, co, co jest super fajne. Wykręćmy sobie trochę inny tryb, wykręćmy sobie mix, wykręćmy sobie szybki response, wysoko peak, dużo gainu i dostajemy coś takiego.
I dostajesz takie brzmienie foki z zoo. To, co jesteś w stanie zauważyć, to to, że przy tak dużym gainie nie dostaję w ogóle żadnej odpowiedzi z tego efektu tak naprawdę. Jeżeli urodziłeś się końcówką lat osiemdziesiątych, bądź wychowałeś się w ogóle w latach dziewięćdziesiątych, czy urodziłeś się końcówką lat osiemdziesiątych, yy, na przykład pamiętasz taki zespół, który się nazywał Jamiroquai. I Jamiroquai w swojej muzyce miał mega dużo takich bardzo dziwnych efektów i to jest prawdopodobnie jeden z tych efektów, który, który można było złapać. I teraz tak, wiemy, że ten efekt potrafi grać dziwnie. Wrócimy sobie do moich jakby bardziej znanych mi ustawień. I teraz zróbmy jedną rzecz w tych naszych dziwnych efektach, czyli wypniemy sobie fuza, czyli tak jak mówiłem do kamery B, ale powiem też do kamery A, czyli wpinamy sobie Conquistador od Way Huge. Odsyłam Cię do bardzo dużej liczby wideo na YouTubie, które opowiadają o tym efekcie. To jest zbramkowany fuzz, taki typu velcro. Co to oznacza? Oznacza to to, że brzmi tak, jakbyś przyczepił tutaj rzep i go odrywał. To jest dokładnie ten sound. Podpinamy sobie Super Octave od Bossa, do tego, że chcę Ci pokazać, co się stanie, jeżeli do tej automatycznej kaczki, która posiada pętlę efektów, wepniemy sobie fuza z oktawą w dół. Po prostu. I teraz tak. Ciap, ciap, oktawka. Mam oktawę. Wpinamy sobie wejście. Tutaj F X Send, czyli wysyłka z Kutrona. Return. O, słyszę, że już zaczynają się dziać rzeczy. Jeszcze pik skręcimy. Gain trochę mniej. Dobra. Wpinamy Super Octave. Znowu Jamiroquai. I dopalmy sobie to fuzem wszystkim. Na pewno możemy dać trochę mniej, chyba, nawet zaraz zobaczymy, bo w sumie nie wiem. W sumie zobaczmy. Dałem więcej gainu. Mhm, więcej gainu tutaj fajniej gada.
Wydaje mi się, że zaczynamy to z wysokiego C, ponieważ samo to połączenie tych soundów jest ekstremalnie dziwne. Fuzzy z Way Huge są dość specyficzne już same w sobie, ponieważ te obwody, wiesz, udają czasami jakiegoś fuza, ale z reguły yy, Jorge Trips, czyli facet, który założył Way Huge, jeżeli dobrze pamiętam, buduje te fuzy w bardzo specyficzny sposób i one są po prostu inne niż wszystko. Nawet nie wiem, czy nie zostaniemy tylko i wyłącznie przy stracie. Tak jak powiedziałem na początku, że będzie Majesty pierwsze, ale chcę bardziej iść w tą stronę, co mi dany efekt powie, jak, jak będzie chciał brzmieniowo ze mną współgrać. Zostawimy sobie Super Octave i zostawimy sobie Conquistadora podłączone. I teraz na tapet bierzemy Attack Decay, też od Electro-Harmonix. Czyli póki co nie będę zapinał mu pętli efektów, bo chcę, żebyś zobaczył, jak ten efekt gra sam z siebie. To jest powrót, więc zostaje po tej stronie, ponieważ jak widzisz, na tym efekcie jest to na odwrót. Super. Minus w środku. Attack Decay to jest ekstremalnie dziwny efekt, ponieważ nie dość, że możesz sobie wyobrazić, że to jest tak, jakbyś grał tylko i wyłącznie na reverse delayu, który ma tylko i wyłącznie pełny, pełny mix, czyli słyszysz tylko i wyłącznie te zwroty, albo możesz sobie pomyśleć o Attack Decay jako o zautomatyzowanym pedale głośności, czyli w zależności od tego, co grasz, on za każdym razem będzie odpalał w tą stronę. I Attack Decay ma jedną ekstremalnie fajną funkcję, czyli funkcję poly. Ma też swój wbudowany przester, ale nie będziemy się dzisiaj nim zajmować. Ma funkcję poly, która pozwala ci na granie akordów, które będą się łapały plus minus w tym wszystkim. Mówię plus minus, ponieważ jest to czasami trochę bardziej skomplikowane w przypadku takich obwodów. Jesteś w stanie usłyszeć takie blablabla w tym wszystkim i to blablabla jest właśnie z tego, że ten układ do polifonizacji nie do końca sobie z tym wszystkim radzi, which is, which is great. I teraz atak na połowę, decay na połowę. I jeżeli wyłączę tą polifoniczną część tego wszystkiego, zobacz, że też zmieniła się czułość całego obwodu, nie? Czy na przykład chcemy mieć szybszy atak i trochę dłuższy decay, trochę głośniej to wszystko.
I teraz możesz usłyszeć, że w przypadku akordów całość już się nam wysypuje, nie? I to ma teraz trochę brzmienie takiego syntezatora, wiesz. I teraz jeszcze jedna fajniejsza rzecz, że Attack Decay jesteś w stanie trochę oszukać w kwestii tego, co on potrafi zrobić, bo jeżeli będziesz uderzał mocno, Attack Decay będzie zbierał każdą nutę, ale jeżeli będziesz grał bardzo delikatnie, jest pewne miejsce, w którym możesz ten silnik oszukać. Dobra, dopnijmy sobie tak samo jak w przypadku Q-Trona nasze specyficzne przesterowate soundy i jesteśmy już teraz syntezatorem. Tylko damy sobie dłuższy atak, żeby to było lepiej słyszalne. To, co też powinieneś usłyszeć, to to, że jeżeli ten efekt jest ustawiony w taki sposób, że nie przepuszcza ci tak szybko tych wszystkich dźwięków, jeżeli będziesz za szybko grał, po prostu ten efekt nie będzie z tobą współpracował, więc jest to efekt na tyle specyficzny, że najlepiej traktować go jako dodatkowy instrument. Attack Decay mamy ogarnięty, bierzemy się za ostatnią część naszej wycieczki, czyli bierzemy się za ring modulatory. I teraz tak, wszystkiemu mówimy serdeczne dobranoc, prawda? To sobie łączymy, to sobie łączymy, rozłączymy. Oczywiście jak zwykle to tutaj wymyślisz w kwestii trochę boję, no ale to, co masz w tym momencie na ekranie, czyli te dwa ring modulatory, są dwie kompletnie różne kostki. To, że obydwa są ring modulatorami, nie do końca znaczy cokolwiek, ponieważ to, co mamy po prawej stronie, czyli Fairfield, zajmuje się tym ring modulatorem w trochę inny sposób. Czym w ogóle jest ring modulator? Ring modulator, w tym momencie mogę się pomylić, jeżeli się pomyliłem, poprawnie proszę w komentarzu, nie jestem nieomylny. Jest to obwód, który wyrzuca sumy i różnice harmoniczne znajdujących się w danych dźwiękach. Więc dlatego możemy go dostroić, dlatego możemy osiągnąć takie bardziej metaliczne brzmienie. I teraz weźmiemy, zaczniemy sobie od ring modulatora od Fairfielda. Weźmiemy sobie mix na full, tak żebyś wiedział dokładnie, z czym my to jemy.
Słyszysz, ekstremalnie specyficzny sound. I teraz tak, damy sobie mix na pięćdziesiąt procent, volume na pięćdziesiąt procent. Tu mamy jeszcze low pass, ale nie będziemy się nim teraz przejmować. I dostrójmy sobie to do dźwięku E. Dam go trochę głośniej, tak żeby trochę nam przesterował wzmacniacz i mamy go teraz dostrojonego do dźwięku E. No i co się stanie, jeżeli weźmiemy sobie pentatonikę molową E? Jeżeli damy ten mix na full, będzie to jeszcze bardziej słyszalne. Czyli jeżeli chciałeś brzmieć na gitarze jak robot, Ring Modulator to jest twoja droga do wygranej. I Ring Modulator od Fairfielda jest o tyle super, że w momencie, kiedy zmienimy go z high na low, dostajemy tremolo. I teraz jeżeli sobie właśnie to frequency trochę dokręcimy, i to tremolo jest naprawdę przyjemne, naprawdę fajnie brzmiące. Nie chcę, żeby ten odcinek trwał czterdzieści osiem minut, dlatego nie będę Ci pokazywał wszystkie rzeczy, które w Fairfieldzie da się zrobić, ale bierzemy się za Panterę. No, w Panterze zepsuła mi się dioda. W każdym razie już możesz, już chyba słyszysz, że jest dziwnie, nie? Dla mnie ten Ring Modulator to jest efekt, który ja mogę używać autentycznie jako dodatkowy instrument. Nie pamiętam dosłownie, co która gała robi. O, to jest to. Możesz myśleć o tym jako o takim fuzie, który jest w ciele ring modulatora.
No tak, fenomenalnie. Czy tak jak obejrzałeś na tym materiale, to miałeś raptem trzy przykłady bardzo specyficznych efektów, bo w tym momencie, w momencie, kiedy wyjdzie ten materiał, mam nadzieję, że już wyszedł materiał o efektach od Furlaga, czyli o tym, to jest Shoshin od Furlaga, czyli dosłownie dron stricte. Jakby ta przestrzeń efektów, które są dziwne, które są inne, jest ogromna. Jest ich multum. I wiesz, jakby chciałbym, chciałbym tym materiałem pokazać, że nie ma sensu się zatrzymywać tylko i wyłącznie w sferze, wiesz, tube screamerów, fuzów, ponieważ ten cały świat tych efektów jest tak specyficzny, jest tak dziwny, że warto czasami zejść z tej utartej ścieżki i poszukać czegoś innego. Mogłem tutaj jeszcze pokazać na przykład, co się stanie, kiedy wepniesz reverb przed przesterowanym piecem, albo co się stanie, jeżeli wepniesz reverb jako pierwszy efekt w twojej desce, do czego cię absolutnie zachęcam. Spróbuj sam. Kiedyś o tym porozmawiamy, mam gdzieś to wpisane w kajeciku, że, że chcę o tym zrobić materiał. Na Discordzie pod komentarzami do tego wideo możemy sobie porozmawiać o innych efektach, o innych bardzo specyficznych, dziwnych efektach, którymi się kiedyś spotkałeś, z którymi ja się kiedyś spotkałem. Możemy porównać swoje opinie, możemy zobaczyć, co, co nam gra, co nam nie gra. Jeżeli wyciągnąłeś coś z tego wideo, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, daj suba, bo bezpośrednio wpływa to na to, jakie treści mogę tutaj pokazać i jak daleko mogę z nimi dotrzeć. Jakby to jest, wiesz, transakcja powiązana. No i to tyle. A tymczasem grajcie, brzmijcie dobrze.